Jo, siemano, z tej strony Witiso7, ale mi wyrzuciło, dobra, czekajcie. Witiso7, o. I teraz jest ok. No to tak, gramy w maszynę dzisiaj, bo wyszła na Steamie oczywiście. Odpalamy Rarytasa EB07 376. No to odpalamy, na pewno musimy odpalić radio, Ctrl R, OP. Czekamy, żebyśmy mogli zamknąć wyłącznik szybki. Dobra, wyłącznik szybki. A nie, jeszcze odblokować przekaźnik różnicowy i dopiero teraz mogę odpalić. Teraz odpalamy przetwornicę. Odpalamy sprężarkę. Dajemy na pozycję jazdy hamulec. Ten tak samo. Odpalamy reflektory.
Odsunąć się od krawędzi peronu.
No, jest dobrze. Okej. Dobra. Trzeba zrobić zdjęcia oczywiście na miniatureczkę. Bez miniaturki się nie uda. Miłośnik kolei, jakby się inaczej. I teraz tak. Musimy to zamknąć. O! No kurde, coś tu się wyświetliło, to muszę taki zrobić. O! Dobra, niech będzie. Ustawiamy na radio na trzecie. Zwiększymy sobie głośność. Trzecie. Załączyć ogrzewanie. Załączyć hamulec lokomotywy. Bo w sumie jak my będziemy się toczyć, nie? Bo nie będzie... No. O, dobra. I czekamy na godzinę odjazdu. Dobra, mogę już sobie odpalić. Odjazd mamy za parę minut. I o ile się nie mylę, zaraz będzie tu przyjeżdżać pociąg towarowy. O, jedzie. Już go tam widzę. No to zobaczymy sobie przelocik. No, staniemy sobie tutaj. I czekamy na niego. On tam zaraz będzie. Zaraz będzie widoczny. Jedzie. Jak słyszycie takie chrypanie, to ja jem śniadanie. Płatki z mlekiem. Bo nie jadłem dzisiaj. O, jest zapowiedź go.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskich do stacji Kraków Główny przez stację Tarnów, Bochnia, Kłaj, Podłęże, Kraków Płaszów wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim.
A nie, to małopolski.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu godzina 9:36.
Ale fajny ma składzik. Z kontenerami. Ciekawe, co tam wiezie fajnego. Co tu mamy zapowiedź?
Pociąg ekspres Intercity Wolski do stacji Wolica przez stację Turów, Dębica, Jerzynianka odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym.
Pociąg Express in the... A, czyli ten.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Jejku, jaki on jest długi. No i dobra. I teraz powinienem wjeżdżać tamten. O, już jedzie, ale w tym samym momencie ja będę miał odjazd. Więc ja już tu powoli ten hamulec lokomotywy sobie robię tak. Nastawnik na pozycję neutralną. Nie muszę zwiększać, czekajcie, ja sobie zrobię takie coś, o. Dobra. I teraz już mam odjazd. Znaczy tak już mogę jechać tak naprawdę już. Tylko czekam na pociąg ileś tam, gotów do odjazdu. A, próba radia.
Dzień dobry, próba radia.
I?
Dzień dobry, słychać dobrze?
No, czyli nas słychać i odjazd
2620, odjazd.
2620, dobra. Co, trąbniemy mu fajnie, co? No takie RP1, no nie za głośne, ale to nie chodzi o głośność RP1, tylko w sumie nie chodzi tu o trąbnięcia, nie? O, w pociągach trąbnięcie jest tylko dlatego, żeby trąbić przed szlabanami. Jedynie jeżeli jakiś maszynista chce, to jakimś Mikolą trąbnąć może. Dobra, jadymy. Rozpędzamy się. Dobra, tu już mamy więcej niż ten. A i pękło, no! I zaś trzeba tak i tak. Oj, od zera trzeba opuścić pantograf A. Cyk. Dobra, teraz powinno być git. I powoli, powoli. O, dobra. No i się nam rozpędza. Fajnie, pięknie, znowu pękło, no nie! Czuwak, czy tam SHP było?
Trochę sobie tu zrobimy tak. O, ten pociąg towarowy nas tu przepuszcza. Tu mamy jakieś wagony Intercity chyba od Berlin Warszawa Express. Tu mamy Elfa. Tam jest kibelek. Kibel bez kibla. Kibelek bez kibla. Dobra. Czy to jest chyba... To nie jest klasyczny kibel chyba. To jest chyba AKM-ka. Tak mi się wydaje. Tu jest klasyczny kibelek. Klasyczny kibelek bez klasycznego kibla. Bez kibla, nie? Kibelek bez kibla. Dobra, żeby teraz nie przedobrzyć z tym prądem tu. A już mam na maksa, no to co? Bocznikujemy się. Dobra. Ile my już tam? 63 mamy. Sandomierz towarowy. Aj, trochę opóźnienia jest. Minuta opóźnienia, okej. Dawaj, kolejne bocznikowanie. Dobra, już nie dajemy. Jak spadnie do 400, to mogę dać następne. Dobra. Przedobrzyłem. Miałem dać jedno, dałem dwa. Dawaj jedno. I od razu na maksa. Dobra, i bocznikujemy się. Jest na maksa? Nie wiem. Może nie będę próbować. Ale jedziemy już w miarę 90, więc nie ma tragedii. No dobra. No, to jest VMAX. Tam coś, pociąg jedzie, dobra. Więc na spokojnie. Tam coś na... Złaź z tych torów, człowieku! No nie wierzę, nie? Człowiek na torach. Nie, ja do niego idę. Szybko. Człowieku, czyż ty nienormalny? Na torach mi stać, jak ja jadę. Już mi stąd, bo zaraz towar tam przyjedzie i cię potrąci. Czekaj, ja cię muszę przesunąć. Tam idź. Se w krzaki, o. A ja jadę. No. Normalnie człowiek na torach. Tego jeszcze nie grali. Dobra, jedziemy. Tego, nie? Odluźnij mi ten skład. No, dawaj to.
Dobra, niech się on odluźnia. No co za typ, na torach mi stać. Czemu mi się nie chce odhamować? Jeszcze mam trzymać ten odluźniacz. Załączyć odluźniacz. No trzymam cały czas. Jeszcze mam trzymać, okej. Okej. Już mogę? Już mogę, dobra. Dobra, już mogę jechać. Czemu mam ustawić nastawnik na pozycję neutralną? No przecież jest odhamowany. No, zwiększyć siłę pociągową. No to jedziemy, nie? Dobra, dobra. Ja nie wiem, czy jak jest osoba na torach, czy się powinno hamować na radiostopie, ale chyba nie. Chyba się nie powinno hamować na radiostopie, tak mi się w sumie wydaje. Myślałem, że mi prąd wywaliło, ale nie. Dobra, rozpędzamy się na spokojnie. Ja myślałem przez chwilę, że to jest jakaś trawa lub coś, nie? Jak na przykład, o, widzisz tam tą trawę tam dalej, no w sumie to było za wysokie, nie? Ja myślałem, że jakaś tekstura się zbugowała. Dobra. Dawaj tą siódemką. Dobra, bocznikowanie. Jeden, drugie nie. Drugiego jeszcze nie dam. No, by nie było drugiego człowieka, by nie było żadnej czołówki. Dobra. Lepiej o tym nie myśleć. Dobra, 1, 2. Mam już 6, 3 z chyba 5, czy tam 6. Chyba z 4, nie. Nie, no z 6. 3, 4, 5 i teraz 6 powinno być. 6. I wywaliło nam prąd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 tysięcy. Okej. Mogę już dać na maksa? Dobra, jest. Jest dobrze. No to teraz musimy się tak rozpędzać, nie? Więcej nie damy. Czekaj, jak to było teraz? O. Tak, mamy kamerkę. To jest nasz skład. Skład. A on trochę wygląda jak Berlin-Warszawa Express, tylko że druga klasa, druga klasa, druga klasa, druga klasa, druga klasa, restauracyjny i pierwszej. Czyli tak jakby jeden wagon drugiej klasy był takim dodatkowym wagonem, ale to też może być skład inny niż właśnie ten. Ale ja nie wiem, czy... No jedziemy się. Ja nie wiem, czekaj, bo tu jest... No właśnie. Chodziło mi... SK.
No nie gadaj, że coś jest HP. Ja nie usłyszałem, nawet nie widziałem. Dobra, już mogę? Już jest dobrze? Czekaj, wyłącz te bocznikowanie. Dobra. Dawaj to. Czekaj, alt, włącz. Chcę myszkę mieć. I co, mogę już bocznikowanie odpalić? Mogę, dobra. Shift F4, Shift F4, F4, F4. Oceniamy sobie tu. O! Dobra, hamuj. Hamuj tam, szybko! Szybciej hamuj, bo na tym moście nie można szybko jechać. Nie, ale żebym przesadził. No, odluźniacz, dawaj. No, zahamuje mi do zera. Nie, nie zahamuje mi do zera. Dobra, będzie 30 jechał. Tak robimy. Mhm. Prąd. Ja już ustawiłem na 30, na 30 któryś chyba. Cyk, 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 cyk. Jeszcze? Mogę? Jeszcze? Mogę. Jeszcze. Ostatni raz, dobra. Niech będzie. Dawno nie było odcinka. Znaczy dawno. Nie, niedawno. Nie mam już daily, niestety. Straciłem. 11 stycznia też bym nie nagrał, bo nie miałem czasu i szykowałem się do meczu, ale wrzuciłem odcinek w ostatniej chwili. Z Super Pucharu, jak Barcelona wygrała puchar. I chyba nagrałem jeszcze 12. To był ostatni odcinek daily, gdy rozmawialiśmy o nowej lokomotywie do Simraila. I ona będzie 25 stycznia, więc już w ferie, bo ja jestem z Mazowsza, więc będę mógł sobie pośmigać tą lokomotywą, więc fajnie będzie bardzo. I później w lutym coś jeszcze będzie, te DLC jakieś kolejne. Jakbym nie kupywał tej jednej gry, to bym miał 110 zł na koncie, a mam 70. Tak to bym mógł mieć niegwarantowane, no ale Więcej tego. Czekajcie, jak ja mogę tu wycieraczki odpalić? Nie da się, okej. No to jedziemy, nie? Ile my już ciśniemy? 70 za ten 50. Czemu zawsze jak się rozpędzę, to trzeba hamować? Zawsze. Więc hamujemy na piątce. Ósemce, przepraszam. Ja nie będę dawać teraz full gazu. Ale niech on hamuje sobie, no spokojnie.
A620 świeci przelot przez Wólki.
To jest taki zakręt ostry. Pyk, 50. No i dobra. Mamy zielone. 140 zaraz będzie, więc mogę już sobie ustawić na... Ojej. Na pozycję jazdy. Bo jak cały skład już nam tutaj ten, no to będziemy cisnąć. Dobra. Czemu ja nie mam radia na trzecim? Cyk. Zwiększamy siłę pociągową. Trzeba cisnąć. O, już nie dam więcej, bo by prądu mi zebrali. Teraz mogę. A tam co jedzie? Auto. Tam są pociągi jakieś dwa. 140 za kilka kilometrów. No i dobrze. Szczerze, siódemką mi się jeździ lepiej niż jakimiś innymi pociągami, na przykład Vectron. Ojejku. Ale żem teraz zrobił. Muszę zwracać uwagę na czuwak teraz, nie? No teraz nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Ty, gdzie ja jestem? Siema. Gdzie ja jestem? Gdzie jest mój pociąg? F4. Dobra, jest. Mogę iść sobie tu na przykład. Albo nie, tutaj. Będzie mi lepiej. O. No i przelocik. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaki ja mam teraz skład. Bo myślę, że to Berlin-Warszawa Express nie jest. Z jednym tym wagonem więcej klasy drugiej. Mhm.
W Turowie się zatrzymujemy teraz, będziemy. Z Sandomierza do Wolicy. Psie Pole. No to jedziemy do Turowa, nie? Za ile będziemy? Za niecałe 15 minut. No. To ciśniemy. Nawet, no za 15 minut, bo mam tam trochę opóźnienia z tego typka na torach, więc trzeba trochę przycisnąć tam gazu. A tu trzeba dać RP1 też. Czy tam nie było trzeba tam, gdzie ja dałem, ale widziałem ten znak, gdzie jest ten, że z tymi paska... Prąd mi zabrali. Młody człeniu. To ja będę na tym jechać. Na nastawniku, ja nie daję teraz bocznikowania. Mogę okno otworzyć? Nie, nie da się. A szkoda. A szkoda. Fajne. Dobra, pójdziemy sobie. Ojej. Fajny chodniczek. Czy jakaś dróżka? Ale poszedł. Dobra. Cyk. 140 zaraz będzie. Więc możemy trochę dać na tym bocznikowaniu. Nie wiem, ile ten pociąg jedzie VMAX. Czas. 9:00 jest. To ja za 15 sekund mam być w tej. W Rudawa. Sandomierz towarowy, Skwarki, Rudawa. 9:47. Później Limek, PODG jakieś. Brzeziny i Turów zatrzymanie. No i dobrze. Wypa, krzaki. Czuję się, jakbym miał zaraz przywalić w ten słup. Tym pociągiem.
2:20. Wjazd świeci.
Wiecie?
Jak wjedzie 6 125, podam wyjazd do Brzezin na tor lewy.
Na to lewy? A, że do mnie to było. A to ja zaraz będę musiał hamować, nie? Ja zaraz będę musiał dać ten czerwony. Prawy chyba. Tak, prawy, czerwony. A jak ja będę miał dać czerwony? Ogrzewanie nóg, jakieś PKP. Sygnał czerwony, no to...
Co ja żem zrobił? Kliknąłem J. Jeden shift Q klika mnie. Ja nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Ja kliknąłem J. Pod J się chyba kabinę wyłącza, wiecie? Tak mi się wydaje. Ale żem teraz zrobił. Aj temu na maksa, nie? Dobra, dawaj mi to. Dobra. PC1. O, już jest. No, wtedy nie było. Jeszcze jedno mogę dać chyba. Ja muszę uważać, bo jak będzie limit 0 teraz. Hamuj. Mi się wydaje, że jak ja tam dojadę, to to się zmieni. Ja już ten reflektor tam widzę. Ale myślę, że on się zaraz zmieni, bo my musieliśmy przepuścić ten skład, więc ja już nie hamuję. No dobra.
Za 20. Wyjazd podany na tor lewy numer 1.
O, czyli 40, dobra. Jedziemy 40. I zmieniamy tor na lewy. Dobra. Ja powinienem jakoś PC2 chyba odpalić, nie wiem. Że jazda po torze niewłaści... Co się teraz dzieje? A, ja kliknąłem tego. Strzałkę. Do boku. Przez przypadek tak rękę położyłem. Dobra, już mogę jechać szybciej? Suwak. O, już mogę. Ale ja jakoś powinienem reflektor czerwony zrobić, ten jeden. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Uważaj, teraz powoli, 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 powoli. Dobra, jest na maksa. I jeden. I czekamy z drugim. Jak te PC2 odpalić? No sygnał czerwony, sygnał biały.
No. Ogrzewanie nóg. Wycieraczka. Jeden shift Q na chwilę. No i poczekaj. No on z lewym, a nie prawym. To czekaj, to ja coś... Ten. Z prawym czerwonym, tak? Z lewym. No to jak? No, daj do góry to. Jak mam dać prawy czerwony tutaj? Ogrzewanie nóg. Ogrzewanie nóg. Jakieś, nie wiem, PKP. Co tu jest? Ściemnienie tego, coś tam. No, ja chcę czerwony. Ale to gdzieś tu byłoby trzeba chyba. Sprężarka? No nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, jak to naprawdę zrobić. Jeszcze raz, popatrz. Tu nie ma nic, to jest... Ale poczekaj, może Oj. O, a, Shift Y! Dobra, i teraz chyba jest. Ta, Shift Y, dobra. Odluźniaj. O, poszłem tylko sprawdzić, czy jest, tak? Shift Y, będę pamiętać teraz. Teraz chyba trzeba od nowa to wszystko. A nie, nie trzeba było. A nie, idzie cały czas. Dobra, ciśnij sobie tam. Myślę, że w tym odcinku dojedziemy do Turowa i będziemy kończyć. Cztery, wykoleję się. No właśnie. To jest moja głupota właśnie. Zawsze się wykoleję. Nie ma żadnej trasy, w której się jeszcze nie wykoleiłem. Odkąd jest maszyna na Steamie. No i co żeś narobił tam? Czekaj, to nie ja byłem. Ja idę jako dyżurny ruchu. O! Ja wychodzę teraz z budynku. No typie coś tu odwalił, no kurde, no mówił ci ten z... Kurde, jak on miał? Z...
Mówił ci ten z Rudawy, że masz po lewym jechać do Brzezin po lewym, a na Brzezinie na prawym. No kurde, no. No i co żeś narobił? No nie wiem, kurde, dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał, ja dam jeszcze tu. Jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie. Czyli on powiedział łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I jeżeli chcecie, jeżeli możecie, to napiszcie, jaki to jest skład, czyli pierwsze 5 wagonów drugiej, restauracyjnej i pierwszej. No ja się z wami żegnam, na razie, cześć.